Dzień dobry kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj nagrywam dla Was wiejską dniówkę, ponieważ dawno jej już nie było. Co to jest wiejska dniówka? Wiejska dniówka to jest to, że nagrywam dla Was dzisiaj cały dzień. Tak naprawdę. Od początku do samego końca, jak przebiega moja praca na gospodarstwie i tak dalej. No, a za mną, jak widzicie, piękna zimowa aura, słoneczko świeci. Jak się do niego odwrócę, to nie mogę oczu otworzyć. No, zobaczcie, jak pięknie. To jest piękna, prawdziwa polska zima. Ktoś tam sobie napisał, że wolałby bez śniegu, bo ziemia i tak nie jest zamarznięta. No ale zobaczcie, jeżeli teraz byśmy nie mieli śniegu, no to na wodę mamy bank suszę. Bank, no może powiedziałam. Mamy suszę. No więc lepiej jak tu śnieg jest, nawet jak ta ziemia nie jest zmarznięta do końca, a będziemy mieli... To jest tak naprawdę woda. To, co teraz tutaj mamy, to jest wokoło nas woda i ona nam powoduje to, że na wiosnę właśnie nie będziemy mieli tej suszy. No także ja idę właśnie teraz do chlewa. Mam nadzieję, że będę robiła coraz mniej cięć. O Jezu, ale wieje, chyba słychać nawet w kamerze. Będę robiła teraz coraz mniej cięć we filmie. Tak się po prostu lepiej ogląda, no nie? No, także tak. Ostatnio nagrywałam coś dla was, to było po prostu jedno cięcie, więc jestem z siebie <laughs> bardzo dumna. Było jedno cięcie. Wchodzimy tyłem do chlewa. Nie no, zamknę ja. Ej, weź mi otwórz! Otwórz mi drzwi, no! No otwórz mi drzwi! Zamykamy, żeby nie było im zimno. Was troszeczkę oprowadzę z chlewni i pokażę i powiem wam, jak to wyglądało kiedyś u nas. A tutaj mamy już tuczniki na odstawę prawie już. Tutaj mamy pusty patyk. Tutaj mamy kolejny pusty patyk. Tam mamy świnki. No, nie mamy całego chlewa pełnego, tak jak kiedyś, więc przychodzimy się na to patrzy. Tu też były świnki, mamy 12 patyków łącznie. Tutaj jest ta lożka, która nic się nie oprosiła. No, a powiem wam, jak my mieliśmy to właśnie kiedyś. Zobaczcie. Tutaj mamy świniaki, tamte świniaki zawsze były. Tutaj mieliśmy zawsze cielaczka, tutaj był cielaczek. Tutaj była zawsze krowa, oczywiście to było inaczej wszystko było zrobione, to było wszystko z drągów. Tutaj, na tym stanowisku, tutaj, jak widzicie, macie u góry lukę, to do tamtąd były schody. Schody drewniane takie i one prowadziły do nas do góry i tam stamtąd wrzucaliśmy po prostu słomę. No, w kostkach wtedy jeszcze, słomę w kostkach, a teraz tam jest po prostu luka, gdzie jak tutaj są świniaki, to stamtąd zalamy od razu słomę na dół, a jak teraz jest pusto, to po prostu przechowujemy tutaj słomę, żeby na ganku nic nie leżało, żeby po prostu był taki przejezdny, przychodny, czysty.
No i co? I jeszcze mieliśmy, tam mieliśmy jeszcze zawsze dużego byka, buchaja. Buchaj, nie buchaj, to z dokładnie krowy. Byka, duże bydle mieliśmy. I co? I on właśnie tam był zawsze, tam był największy, taki już miał odstawę. A właśnie tam mieliśmy cielaczka i krówkę. Tak to u nas wyglądało. No a teraz przepisy się pozmieniały, nie można mieć trzody, bydła, koni i wszystkiego razem, więc no mamy osobno, tak? Mamy tylko trzodę. No także tak, teraz trzeba idziemy dać żreć. Gdzie jest szybka? Oczywiście wszystko robimy szybką. O, tam jest. Nie mam żadnych tu matów ani nic takiego. Oczywiście mamy karmniki takie malutkie. Zaraz wam pokażę, jak one wyglądają, ale nie używamy ich. Karmnik tutaj. Tutaj kolejny karmnik. O, to mniejszy. Tutaj na tej stronie są zawsze malutkie prosiaki, mniejsze, czy tam warchlaki, a na tej stronie są zawsze duże tuczniki. I czemu nie używamy ich? Po prostu no, rozsypują z tych karmników. One nie sprawdzają się aż tak za bardzo. Te. No, jakby było ich tutaj w rzędzie kilkanaście, czy kilka, tak? To by się po prostu zmieściło wszystko. No to by może sprawdzało swoją funkcję, ale no mamy tylko jeden. I dalej mamy korytka, jak widzicie. No, a ktoś mi pytał jeszcze, po co jest to? Po co jest to? Do zabawy. Bawią się po prostu tym. Czasami jak wiecie, jak zwierzęta są agresywne, u nas ogólnie nie ma kanibalizmu wśród zwierząt. Czasami tam raz jakiś czas się trafi, że trafi się jakiś jeden agresywny, który podżera ogonki. No ale tak to nie ma jak u nas kanibalizmu w chlewni. Nie obcinamy ogonków, po prostu nie potrzeba, tak? A jak u niektórych chlewniach jest ten kanibalizm, no to niektórzy obcinają ogonki. My takich ogonków nie obcinamy. Hej Mariola. Hej. Cześć, słoneczko moje kochane. No dobra, ja idę teraz jeszcze do domu, muszę to w domu trochę poogarniać. W domu nie tylko wokoło gospodarstwa wszystko się kręci. Już nagrałam dla was 5 minut filmu, wow. Dużo. <laughs> Dobra, idę. Jak oczywiście kobieta, zabieram Was dzisiaj do kuchni. Dzisiaj będziemy przyrządzali coś, co jest zawsze na wsi, czyli mięso. Mamy dzisiaj podudzie z kurczaka. Nasze swojskie podudzie. Już tu mam przyprawione, jeszcze tutaj Wam pokażę, jak doprawić i jak zrobić, bo dużo może mężczyzn nie ogląda, więc może mężczyźni też by zrobili sobie. Tak, tutaj mamy podudzie. To jest część pałki, nazywamy to podudzie. No, także tak. Bierzemy sobie podudzie, czy tam jakąś część, może być też pałeczka, może być też pierś z kurczaka. Mamy tutaj przyprawę do kurczaka złocistą od Kamisa, może być jakaś też inna. Nasypujemy.
Cyk, z jednej strony nacieramy. Cyk, nacieramy całą tutaj część. Druga strona, nasypujemy i również na wszystko nacieramy. Wszystko, tutaj skórę, mięso. Bierzemy kolejną część. Troszkę obcieknie z wody. Cyk. Nie oszczędzajcie na przyprawie, naprawdę. Ona nie jest droga. Nacieramy mięso. I tak oto tym sposobem mam tutaj już przygotowane całe mięso do piekarnika. Zaraz wam pokażę, jeszcze dołożymy jeszcze innych przypraw, typu bazylia, oregano. Mamy tutaj całe mięso. Jeszcze na koniec posypię przyprawą. Czekaj, może sobie zaraz. O, cyk. Całe mięsko. Tym oto sposobem mamy doprawione mięso. Następnie, moi drodzy, odkładam mięso. Biorę sobie kolejną deskę do krojenia. Cebulę. Obieram ją z łupinek. Cyk. Natnę ją sobie, żeby było łatwiej po prostu ją obrać. Następnie bierzemy dużą blachę do piekarnika. Nalewamy na nią troszeczkę oleju. Niedużo, troszeczkę, tak żeby po prostu mięso się nie przypaliło. Tutaj mam resztki oleju, więc wleję je po prostu. Cyk.
Dalej, na spód kładę jeszcze oregano. Tak do smaku, żeby po prostu było niedużo. Co to ma smakować. Kto tam jakie przyprawy lubi, to niech sobie po prostu kładzie. I jeszcze mam tutaj bazylię. No, w ogóle bardzo ładnie pachnie. Na tak przygotowaną blachę wykładamy pierś, ale zanim ją jeszcze położymy, musimy nakroić ją wzdłuż nożem. Tak, żeby po prostu ona bardzo ładnie nam doszła w środku. Mamy tutaj pierś, powiedziałam, podudzia. Nacinamy je wzdłuż. I tak wykładamy na blachę. Nacinamy wzdłuż, cyk, puch. I tak każde podudzie trzeba naciąć. To samo z pałką, to samo z piersią. I jeszcze na piersi, jeżeli będziecie robić pierś w piekarniku również, to warto na nią dodać troszeczkę więcej oleju, ponieważ pierś zrobi się potem sucha. No. Myślę, najlepiej tutaj w piekarniku robić podudziem, pałeczki, bo sama pierś naprawdę robi się potem sucha i po wyciągnięciu z piekarnika ona naprawdę jest dobra, a później robi się po prostu sucha. Dobrze. Teraz tak, na tak przygotowaną blachę z podudziem, czyli tu mam wszystko ładnie nacięte, jak widzicie. Wykładamy naszą cebulę wszędzie i więcej tym lepiej. Dobrze też jest upchać, o, jeszcze nie powiedziałam ważnego. Najpierw pieczemy stronę tą, gdzie nie ma skóry, a na końcu tą ze skórą. Cyk. Dlaczego najpierw tą z mięsem, a dopiero później tą ze skórą? Z tego względu, że po prostu my lubimy skórę przypieczoną. Jak jest u góry ta skóra, to jeżeli ją położymy najpierw, to ona się najpierw spiecze, później będzie właśnie w tym oleju i we wodzie, więc ona po prostu zrobi się miękka, a my lubimy taką skórę, jak jest taka ładnie przypalona. Także najpierw tą stronę, wszędzie upychamy cebuli, samo mięso, na blachę, wszędzie. Tak, żeby ona była. I na koniec dobrze, żebyście jeszcze odrobiną polali nasze podudzia. Ale daję cebulę po oczach. O Jezus, nie cierpię. Dobrze. I tak przygotowane jedzonko. O Jezus, ale daję po oczach. Wkładamy do piekarnika na temperaturę 200 stopni, 190 na godzinę. Po godzinie obracamy i smarujemy ketchupem i majonezem. Ale to wszystko ryczę teraz. A to wszystko zobaczycie.
Oczywiście po jedzonku czas na pracę, ale ja najpierw chciałabym wam coś opowiedzieć, bo się przewaliłam. Co ja mam w planach? Powiem wam tam w skrócie, żeby tam nie przedłużać filmu. Ja bym chciała zrobić tak, nie wiem, czy tata się zgodzi, bo planów mamy dużo. Plan jest taki, żeby po prostu zwiększyć liczebność loch w naszym stadzie. Żeby było tam ich z 4, z 5, ale żeby było, bo to jest tak będzie więcej, bo zawsze mieliśmy tak po dwie, 4, 5, 6 loszek, żeby one się prosiły dwie przynajmniej w miesiącu. Dwie, jedna w miesiącu, tak to 3 tygodnie. Ale ja mam taki plan, żeby po prostu zrobić synchronizację. Czyli żeby po prostu w jednym dniu prosiły się dwie lochy. Co nam to da? Da nam to selekcję. Taką selekcję, że duże będziemy mogli dać do jednej lożki, a małe dać do drugiej lożki. Wiadomo, że w stadzie zawsze jest tak, że są i te większe, są i te mniejsze. Te mniejsze mogą czasami paść, bo przewagę nad nimi mają te większe. Więc te mniejsze mogą paść. To nie wiem, czy jak powiedziałam, już zapomniałam. No, więc selekcja by była bardzo dobra, że do jednej maciory by szły małe, do drugiej maciory by szły drugie. Mimo że tam, wiecie, jedna maciora by prosiła i takie, i takie, ale byłaby po prostu selekcja. No, więc to by było bardzo dobre. Dużo ludzi mnie też pytało, dlaczego nie mamy tych takich kojców specjalnych porodowych. Nie wiem, teraz za szybko chyba mówię. <laughs> Dlaczego nie mamy? Z tego względu, że no to wymaga też pieniędzy, tak? To trzeba też kupić. A my mamy tak, że też jest to sobie, no nie zdarza się nie zdarzają się często zagniecenia. Z tego względu, że my mamy naokoło ściany, mamy rury, takie grube rury. Jak się maciora położy, by chciała się położyć przy ścianie, to ona po prostu jest mniejsza szansa zagnieceń, bo te prosiaki mogą tam wlecieć pod te rury szybko. I rurami naokoło mogą wyjść, naokoło maciory. Więc tutaj jest u nas taki aspekt, że jest ta mniejsza liczebność zagnieceń z tego względu, że to są te rury, tak? Wiadomo, że jak są te kojce specjalne porodowe, no to jest lepiej, no ale to też wymaga modernizacji. Może tutaj na wiosnę, jeżeli tam cena się poprawi trzody, no to po prostu coś się zmodernizuje. Na razie mamy tylko dwa kojce takie porodowe, jakby mogłyby być, czy patyki porodowe, bo w jednym kojcu jest maciora, w drugim kojcu są prosiaki. I tak mamy dwa takie mamy pomieszczenia, a też moglibyśmy zrobić jeszcze jedno, tam gdzie kiedyś mieliśmy kury, bym to pokazała, no ale teraz mi się nie chce iść do chlewa specjalnie.
I tam byśmy mogli zrobić też tak, że po prostu byśmy przedzielili i jedna część by była dla maciory, a druga część by była dla prosiaków. Ale właśnie w tym końcu byśmy musieli już mieć tą klatkę porodową. No bo po prostu to jest malutki patyczek, niski, taki gdzieś na moją łydkę, do mojego kolana. No więc maciora mogłaby wyjść, dlatego tam by potrzebna byłaby klatka porodowa. No ale ja bym dążyła do tej synchronizacji, że po prostu dwie maciory by się prosiły w tym samym czasie. Jak to tam będzie, nie wiemy. Na razie planujemy zwiększyć liczebność loch w stadzie. Mamy zamiar kupić lochę, nawet dwie chyba bodajże. Mamy zamiar kupić lochę już prośną. Oprócz tego byśmy zaprosili jeszcze my. Wiadomo, że zimą jest ciężej zaprosić. Oczywiście jest zimno, więc te oseski mają też zimniej. No a już na wiosnę można lecieć z reprodukcją, bo już na wiosnę będzie cieplej, potem jest lato, tak? Więc lepsze warunki będą mieli oseski do po prostu bycia tej chlewni. No więc tyle chciałam powiedzieć. Co tam jeszcze do Was powiedzieć? Nie chcę przedłużać tego odcinka. Nie będę nagrywała go do końca dzisiaj, mimo że miała być taka bardziej wiejska dniówka. Ponieważ chcę dzisiaj jeszcze go wrzucić już w sobotę. Dzisiaj jest sobota i chcę go po prostu wam wrzucić w sobotę. I tak do 16 muszę go maksymalnie zmontować, żeby móc dobrze wrzucić. No, także będę kończyła odcinek, zaraz idę go szybko zmontować, dopóki mam czas jeszcze. Wieczorem jeszcze bym musiała iść jeszcze dać świniom jeść, to wiadomo. Nie będę wam pokazywała tego 100 razy na moim kanale. Dzisiaj sobota, dzień powinien być taki roboczy, bo niedziela jutro. No ale dużo roboty dzisiaj nie ma, bo gnoje są wywalane, zboże jest naśrutowane. Tyle tylko, że po prostu zrobić ten oprzęt rano, wieczorem. No i tyle. Co miałam wam powiedzieć, to wam powiedziałam. W tygodniu jeszcze będę nagrywała dla was odcinki. Szykuje się jakiś tam wyjazd. No nie chcę mówić dokąd i gdzie, po prostu nie wiadomo, czy on się odbędzie. Więc podczas tego wyjazdu nagrywałam dla was dużo vlogów. Nawet codziennie takie daily vlogi. Musiałam wziąć ze sobą komputer do montowania. No a zobaczymy, nawet nie będę mówiła wam gdzie, bo nie wiadomo, czy ten w ogóle wyjazd się odbędzie. No, także tak. Dobra, będę kończyła, idę sobie teraz ugrzać moją rękę, bo zmarzła. No, pozdrawiam was. Cześć.